Moje największe osiągnięcie życia do tej pory. Ogarnięcie strachu przed samotnością. Ogarnięcie strachu przed bycie samym ze sobą. Ale nie tylko ogarnięcie tego strachu, ale zamienienie tego w pewną potrzebę i praktykę bycia samym ze sobą. Kiedy nie ma nic wokół, kiedy się nic nie dzieje, często kiedyś szukałem coś do roboty, coś do zrobienia, coś do zaplanowania, a co będzie jutro? Może włączę jakiś film sobie i telefon, a może coś przeczytam. A kiedy znalazłem tą przestrzeń bycia samym sobą, bez niczego, bez nikogo, bez social media, bez książek, bez telewizora, bez niczego, tylko ja i świadomość życia we mnie. To jest umiejętność. To jest umiejętność, której się nauczyłem przez całe moje dotychczasowe życie. Jestem z niej bardzo dumny i uważam ją za swoje osiągnięcie życiowe. Możliwość bycia, po prostu bycia z samym życiem we mnie. Jak mi trochę dokopało i zostałem sam w wielkim, pustym domu tuż przed świętem Bożego Narodzenia, w długach, w płaczu, w rozpaczy, nagle uświadomiłem sobie, że to wszystko minie, to nie jestem ja. Że ja to jest ta esencja we mnie, to jest ten ktoś, kto przyszedł tutaj sam bez niczego i taki sam bez niczego odejdzie, aby doświadczać dalej w innych wymiarach. Te kopniaki od wszechświata były mi bardzo potrzebne. To były cudowne lekcje i jestem za nie wdzięczny. Te kopniaki od wszechświata nie tylko nauczyły mnie i pomogły mi być samemu ze sobą, ogarnąć strach nie tylko przed samotnością, ale również przed odejściem z tej fizyczności. Pozwoliły mi ogarnąć strach przed stratą. Przed stratą wszystkiego tego, co jest na zewnątrz, co nazywałem do tej pory życiem. Mogę dziś powiedzieć, że gdybym odszedł z tego ciała dzisiaj, to odejdę szczęśliwy, bez żadnych żali, bez żadnych rozterek, że czegoś jeszcze nie dokonałem, że jeszcze to chciałem, że jeszcze tamto chciałem.
To może być źle zrozumiane, bo kiedyś to zwierzyłem się w ten sposób bliskiej osobie, zapytano się mnie, to już straciłeś wolę życia? Ja mówię, nie, wręcz przeciwnie. Ja chcę żyć, chcę tworzyć, chcę zmieniać dalej swoją pasję, swój cel życia, ale nie potrzebuję żadnych warunków z zewnątrz. Nic się nie musi stać, abym ja tworzył. Jeżeli się dzisiaj wszystko skończy, to będzie okej. I tak, to jest taki paradoks. Aby narodzić się na nowo w tym życiu, musimy jakby umrzeć. Coś się musi skończyć, musimy wrócić kompletnie do siebie. Nigdy przedtem nie miałem większej radości życia. I te kopniaki od wszechświata także pomogły mi zrozumieć moją pasję życiową, wrócić do swojego zawodu animatora, wrócić do swojego zawodu i wzbogacić go o bycie animatorem radości życia, aby inni uczyli się z moich kopniaków, aby inni nie musieli dostać już kopniaków od wszechświata, aby zacząć żyć w pełni i w radości. To jest moje największe osiągnięcie do tej pory. Ogarnięcie strachu przed byciem w samotności i umiejętność bycia samym. I następnym paradoksem jest to, pojawił się związek i wierzę, praktykuję i kompletnie jestem 100% za tym, że jeżeli odpuścimy coś kompletnie, to czego pragniemy, to wtedy to do nas przychodzi. Pomagam wszystkim, którzy się do mnie zwrócą o pomoc. Zapraszam do kontaktu ze mną. Zobaczmy, czy mogę Tobie pomóc również uchwycić swoją pełnię życia, rozpalić w Tobie to, co już masz.